Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie film em, o pewnym zjawisku, ale chciałbym tu poruszyć e, może takich e, jednego z e, watowych streamerów. E, tego pana pewnie część z was skojarzy, SQBunny. E, I jeszcze jest streamer, były streamer z Lola, Dis. I tu chciałbym się akurat bardziej wypowiedzieć na temat SQBunny'ego, bo akurat to mniej więcej wiem. Eee, w sumie to akurat właśnie mm, Banego właśnie tak nazywam wotowym e, disem. Część z was pewnie kojarzy dwóch, pan, obu panów, część z was albo jednego, albo drugiego. Eee, więc e, przynajmniej na scenie wotowej jest tak, że wszyscy się na Banego właśnie uwzięli. E, no, go o, o, tam wyzywają i tak dalej. Moim zdaniem e, ogólnie to e, i tak ogólnie cała, cała ta sprawa jest w ogóle bezpodstawna. E, dobrym przykładem chociażby tego, taka nagonka właśnie na SQBunny'ego, no, no właśnie dobrym e, jednym argumentem jest, e, to już nie będę podawał kanału, bo to jest na jednym kanale i mogę założyć nawet nie na jednym, e, wrzucaniu w ogóle randomowych um, shotów z live'a i twierdzenie, że na przykład obraża widza albo jedzie na, na pałę. Chociaż jeden film właśnie oglądałem, co niby tam było, że SQBunny ciśnie do przodu, chociaż ja akurat wtedy na streamie byłem i yy, yy, dostał po prostu challenge, żeby T S M piątką pojechać na spota, tak? Więc yy, twierdzenie, że nie wiem, ma w dupie grę albo coś i i, yy, i po prostu nie wiem, czy, czy grać nie umie, a wrzucenie danego fragmentu, a nie wrzucenie powiedzmy dłuższego fragmentu z tym jeszcze jak dostaje donate'a, tak? A nie później twierdzenie, że robi w ogóle inaczej. Eee, innym rzeczą, o którą się go czepiają właśnie jest e, granie bez golda. E, bo postanowił sobie, że w ogóle będzie grał bez golda i ogólnie nawet na, nawet na streamie właśnie mu tam spamią, że wywal golda z czołgu i tak dalej, chociaż na, na niektórych czołgach ma po prostu golda, bo po prostu go nie wyrzucił, ale gra na podstawowych i ludzie się dziwią, że e, dostają masowe blokady kont i, i, i płaczą o to, chociaż wchodzą na stream i po prostu robią spam.
I inną rzeczą jest jeszcze wyciąganie z kontekstu, bo z tego też spam jest, bo na przykład, nie wiem, no Artur sobie lubi zażartować czasem, co się sam nawet natknę, nadziałem na to raz i wziąłem to tak bardziej do siebie, chociaż wiedziałem, że tak żartował. Było mm, jego stwierdzenie na zrobieniu koloru, że stać z tyłu kampić, tak? No sobie tak Artur zażartował. No nie wiem, no i, i, i ludzie tak też o to płaczą. Yy, inna sprawa jest właśnie, jeszcze wszedłem na stream yy, Halaka i ktoś też tak napisał, się mnie spytał, czy Bunny dalej gra na bocie. Sobie tak pomyślałem, przecież w ogóle ani razu na bocie nie grał, tak? Mi się przypomniał, kiedyś był taki film i właśnie nie pamiętam, czy to był Banego, czy właśnie Halaka, bo yy, tego filmu już yy, raczej nie ma. Yy, I to właśnie nie pamiętam, czy to był Halak, czy to był yy, czy to był Bunny. Był taki film, yy, że dany youtuber, powiedzmy, zainstalował bota, tak? I opisywał, jak się dany bot zachowuje, tak? I nie wiem, czy można wziąć takie coś za granie na bocie. Mi się wydaje, że raczej nie, no bo opisanie bota jak działa, tak? Więc to jest dla mnie trochę bez sensu. I jedną rzeczą, to odnośnie Disa właśnie jeszcze była jedna rzecz. Mm, yy, bo na niego też taka, na scenie lolowej też była taka na, na niego nagonka w ogóle bez totalnie powodu i ludzie sobie właśnie tym też wybijają, wybijali wyświetlenia, trochę jak na Banem też na hajcie wybijają wyświetlenia. Z Disem też jest właśnie nawiązanie trochę do Banego, bo na banowym streamie trochę też był spam właśnie J D, a ja no, wiedząc o co chodzi, tak, zgłaszałem moderacji, żeby zareagowali, tak, no bo wchodzą osoby na streama, na kanał streamera jednego, który jest w ogóle niepowiązany z drugim i w sumie jednego obrażają, tak? Już Dis na przykład też przestał nagrywać e, nic z Lola, ani nic nie ma, a nagonka na niego dalej jest, tak? E, chociażby na e, właśnie kanale Banego też tam właśnie taki spam był, tak? J D, J D, co też zgłaszałem.
I to chyba tyle, bo takie zjawisko nagonki na jednego, że wszyscy streamerzy, youtuberzy się rzucają na jednego i nie wiem, no taki kozi-, ko-, kozioł ofiarny, żeby było, byle było się nad, nad kim popastwić i, e, i nabić sobie wyświetlenia. Moim zdaniem to jest złe podejście, żeby sobie wybi-, żeby robić sobie wyświetlenia, bo ja na przykład nie, nie zamierzam sobie nabijać wyświetleń na, e, robić sobie nagonkę na a to na Banego albo na Disa. I nie wydaje mi się, chociaż może, mogę być jedyną osobą, która obu tych panów broni, tak? Od razu mówię, że żaden mi nie zapłacił, ani nie stwierdził, no nie wiem. Żaden o to też nie poprosił, tak? Także to takie odcinek trochę może inny, ale no mi się wydaje, że trochę potrzebny. No i to chyba e, wszystko, co chciałem powiedzieć, więc dziękuję za e, wysłuchanie, dziękuję za jakieś lajki, komenty, subskrypcję e, i do następnego.